Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dziś troszeczkę w innej odsłonie, w klimacie bardziej strzeleckim i chcę Was zaprosić na szczególne wydarzenie. Śmiem twierdzić, że to jedyna taka impreza w Polsce, a myślę, że również na świecie. W dniu 11-12 maja 2024 na strzelnicy wojskowej w Zielonce koło Warszawy odbędą się warsztaty Delta Long Range Weekend. Co to za impreza? To nie są zawody, gdzie uczestnik walczy o każdy punkt i chce zająć jak najwyższe miejsce na pudle. To są warsztaty, gdzie każdy uczestnik, który posiada pozwolenie na broń i posiada broń, a chce być lepszy w tym, co lubi, może poprawić swoje umiejętności strzeleckie. To nie walka z innymi, to walka z samym sobą. Na warsztatach mamy rozstawionych 100 metalowych gongów na różnej odległości, od 100 metrów nawet do 1800 metrów. I ty możesz oddać strzał. Ja? Jak to możliwe? Ja nie umiem strzelać na takie odległości. I właśnie o to chodzi, że tutaj na tej imprezie pod okiem doświadczonych instruktorów o światowej renomie zdobędziesz wiedzę na każdym poziomie dopasowanym do ciebie. Zupełnie początkujący uczestnik zdobędzie podstawową wiedzę, jak prawidłowo ułożyć się do strzału, jak oddychać przed naciśnięciem spustu. Instruktorzy pokażą Wam, jak pracować na wietrze, jak skorzystać z bębnów umieszczonych na lunecie. Pokażą Wam, jak prawidłowo korzystać z siatki celowniczej. Instruktorzy nauczą Cię, jak wykorzystywać możliwości swojego karabinu, poznając jego mapę balistyczną. Tu poznasz tajniki strzelectwa precyzyjnego, taktycznego i techniki PRS. Myśliwi także mają okazję do sprawdzenia ustawień swojej lunety na nowo rozpoczęty sezon na rogacza, a jednocześnie rozwinąć swoje umiejętności w branży strzelectwa długodystansowego. Dla bardziej zaawansowanych strzelców długodystansowych jest do zdobycia odznaka Hochlanda, ale nie za darmo. Na jednej z osi, której opiekunem jest znany strzelec Darek Topyła, który prowadzi znany nam wszystkim portal strzelecki i objął właśnie patronatem medialnym to nasze wydarzenie, trzeba wykonać bardzo trudny test. Jest jedna minuta, jedno wejście, jeden strzał. I odznaka już może być twoja. Tak jak widzicie, korzystamy z broni sportowej. Na szynie Weavera jest luneta celownicza, biegówka o powiększeniu od 1 do 10 na 28 ze specjalną siatką do strzelania długodystansowego. Zaprojektowana jest do celów strzeleckich, korzystają z tego służby leśne, służby graniczne, a wy będziecie mieli okazję przetestować i strzelić z tej lunety na poligonie w Zielonce. Niżej w opisie filmu znajdziecie link do strony wydarzenia i formularza zgłoszeniowego. Ponieważ jest to poligon wojskowy, trzeba dokładnie wypełnić formularz. Ja czekam na Was 11 maja w okienku rejestracja. Więc cóż, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia na strzelnicy w Zielonce. Do widzenia.